Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator dwa, a w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie na profilu z modyfikacjami po promocie i po Poland Rebuilding. Jak widzimy, jest tu oczywiście moja Scania i wraz z ładunkiem z D H L-a, a dokładnie wieziemy tak, wieziemy elektronikę z Wrocławia, czyli z Polski, do Rakvere, czy jakoś tak, na Estonię. No, taka sobie droga. Pewnie wkrótce dostępna, jak wyjdzie D L C, ten Beyond the Baltic Sea. W każdym razie i tak pewnie całej trasy nie przebędziemy w tym odcinku. No i tak, ja sobie już wejdę tu do ciężarówki, tu sobie ogarnę chód, jeszcze ją odpalę. Coś jeszcze, oczywiście to. I tak, jak sami widzicie, jeśli ktoś widział e, niektóre odcinki, znaczy niektóre, pierwszy odcinek e, serii Fikcyjna Wielkopolska, no to kojarzy pewnie ten duży ruch. No wiecie, tutaj akurat tej modyfikacji nie włączyłem, aczkolwiek myślę, że o ile sobie bym zostawił tą modyfikację, kurwa jedzie tą taksówką, o ile bym sobie zostawił tą modyfikację, tak pewnie w ogóle na jakichś seriach to pewnie bym ją wyłączył. No aczkolwiek niech będzie, że teraz sobie przejedziemy. Dlaczego? Bo wiadomo, jak jest dużo pojazdów, to jest to mało jest F P S-ów. I tak, e, dzisiejszy temat to jest, e, no tam coś o jeden kropka trzydzieści dwa, czyli nadchodzącej aktualizacji do A T S-a i E T S-a. E, ale o tym trochę później, bo na początku chciałem powiedzieć coś o jednym projekcie, właściwie o którym przed chwilą mówiłem, czyli Fikcyjna Wielkopolska. I tak, może na początku, co to jest w ogóle za projekt? Ten projekt to jest po prostu mapa. Jest to mapa do E T S-a działająca na osobnym module, czyli coś w stylu, no, takie jak Hangar Map, czyli po prostu e, działa osobno. Jest to kompletnie inna mapa, nie tak jak na przykład tutaj ProMods czy Poland Rebuilding, który nakłada e, no, swoje trasy, rzeczy na mapie i tak dalej na tą podstawkę, tylko na tą podstawową mapę, tylko działa na osobnym module, jakby ktoś nie wiedział.
Jest to mapa w skali jeden do dwóch i jak sama nazwa wskazuje, jest to mapa Wielkopolski. Nie całej, ale pewnej części i z tego co widzę, e, bardzo dobrze się rozwija, zwłaszcza widzę, że będzie duży postęp między wersją zero siedem a zero osiem, bo w chwili obecnej jest dostępna wersja zero siedem Open Bety, aczkolwiek widziałem, że zero osiem, no też będzie dosyć, ta wersja rozbuduje tą mapę. Na pewno jedną taką długą trasę. Ciekawe ile to będzie kilometrów, ciekawi mnie to. Aczkolwiek, aczkolwiek może zobaczy się w piątek, w trzecim odcinku. Tu już mogę zaprosić, ale przede wszystkim to zapraszam, e, namawiam i wymagam, żebyście no naprawdę zobaczyli, zobaczyli tą mapę, obczaili ją, ogarnęli co i jak z nią. Znaczy ogarnęli co i jak z nią. Po prostu polecam wam tą mapę, zainteresować się przynajmniej, czy coś, bo, bo warto, naprawdę. Warto wspomagać. Tu może kilka powodów. No, nie było czegoś takiego, przynajmniej ja nie widziałem, żeby były jakieś projekty map polskich i to wiecie, w takich, e, nie wiem jak to nazwać, dużych skalach, bo wiadomo, jeden do dwa to jest w sensie, że duży teren i tak dalej, że wiecie, jak tam przy, niby jest dwanaście kilometrów, nie, dwanaście minut, to tu sześć minut, nie wiem, jakoś tak. W każdym razie nie było czegoś takiego, przynajmniej ja sobie nie przypominam, żeby były jakieś mapy w takich skalach, zwłaszcza Polski. Jedynie widziałem, że był jakiś projekt mapy Czech, no i jakaś tam niemiecka mapa. W każdym razie jedno i drugie nie dorasta według mnie do pięty fikcyjnej Wielkopolski. Pamiętam, że kiedyś chciałem właśnie znaleźć sobie taką mapę w takiej właśnie skali, to jeden do dwóch, jeden do trzech, coś w tym stylu. No i właśnie tą mapę Czech znalazłem Niemiec, ale tak no niby pozytywnie, ale jakoś mnie nie wzięły, a zobaczyłem fikcyjną Wielkopolskę, to sobie mówię, instaluję. I żem przejeździł tyle, że no powiem tak, inni pewnie by nie jeździli w tej weftę, a jakoś miałem ochotę właśnie jeździć w tej weftę, bo tak mi się spodobała mapa. Nie wiem, może wam też się spodoba. No naprawdę polecam obczaić temat, bo e, no mapie też jest potrzebny ten rozgłos. Dlaczego? No podobnie jest jak z seriami u mnie na kanale, czy u innych youtuberów tak samo. Chodzi o to, że jak zaczyna się jakaś nowa seria, a ona na przykład nie ma jakiegoś popytu, no, nikt ją nie śledzi, wiecie, odbiega powiedzmy od takich głównych serii to znacznie, to po prostu nie ma po co to ciągnąć. No a nie chciałbym, żeby ten projekt, ta mapa poszła na marne, Zwłaszcza, że chyba jest ona robiona jakoś... W sumie nie pamiętam. Wiem, że chyba na forum ten główny temat, czy coś chyba jakoś w kwietniu się pojawiło? No mamy sierpień. I Matamet trochę spędza czasu nad tym. Niby to takie hobby i tak dalej, no ale ma w sobie ten potencjał ta mapa. W sumie Matamet do robienia map też ma potencjał. Fajnie mu to wychodzi. Bo mapa naprawdę świetna. Z tego co słyszałem, to Matamet tak chyba po jakichś poradnikach robi, wiecie, to tak nie jest jakiś mistrz i tak dalej. Ktoś tam, ktoś na przykład pracował w Promodsie czy Poland Building, tak mi się wydaje, no pewności nie mam. Przynajmniej tak słyszałem. A mapa wychodzi całkiem nieźle, no, całkiem nieźle. No super wychodzi według mnie. I naprawdę polecam obczaić przynajmniej temat. Nie zmuszam oczywiście wszystkich do grania powiedzmy dwadzieścia cztery na siedem w tą mapę, ale naprawdę tak zainstalować raz, pojeździć, czy zobaczyć film, czy coś, no. Bo warto. Bo warto zainteresować się tym tematem. I naprawdę, jeśli komuś się spodoba lub chce pomóc temu tematowi, to w sumie sam myślałem, żeby jakoś skontaktować się, wiadomo, z tymi youtuberami, którzy robią właśnie filmy o modyfikacjach, bo tak pomyślałem sobie. Bo przecież jest taki German Truck, jest też polski youtuber, no, naprawdę myli mi się jego nazwa. Polish Driving Truck? Chyba jakoś tak, już nie pamiętam. W każdym razie też tam robi filmy o modyfikacjach. Sporo jest osób robiące filmy o modyfikacjach, a mają duże zasięgi, mają duży kanał i tak dalej. Sam myślałem, żeby napisać do takiego German Trucka, choć moja angielszczyzna to jest naprawdę... Myślałem, żeby napisać, żeby no, jakoś to rozgłośnić, bo wiecie, jak tam pokazuję, co pierwszy lepszy mod na, mm, co wychodzi na E T S dwa kropka L T, no to, no to myślę, że Fikcyjna Wielkopolska powinna bardziej zainteresować go, no. W każdym razie na pewno wam polecam tą mapę. No i przy okazji też moją serię. No, ja chociaż jak nie chcecie oglądać, no, rozumiem was, no nie będę was zmuszał do oglądania mnie, no ale wejść na film zawsze możecie, lajka też zawsze możecie dać i statystyki, typu komentarz, wyświetlenie czy coś. Wiecie, wymagane, to jest wymagane, to nie na propsie, to jest wymagane po prostu. No właśnie. Dlatego zawsze jakieś miłe komentarze, komentarze dla statystyk i tak dalej. Dostaję serduszka. No. No i to tyle. Oczywiście polecam obczaić sobie następny film. Piątkowy to będzie trzeci. I poprzednie filmy. Tak samo polecam obczaić sobie kanał Matameta. E, pewnie prawdopodobnie Fansim też będzie robił jakieś streamy z tej mapy. Tak mi się wydaje.
E, no i tyle. Pewnie tutaj w opisie nie znajdziecie tego, bo w sumie wolę te linki wsadzać no tam, gdzie jest seria o tym. E, wiecie, nie chcę tak mieszać tych opisów i tak dalej. Do każdej serii jest praktycznie osobny opis, choć praktycznie jest taki sam, ale wiadomo, w jednym jest podane to, a w drugim nie ma na przykład. A nie chciałbym tego mieszać. Nie wiem, co oni tu odpieprzają, jadą sześćdziesiąt, a jest osiemdziesiąt. Ale może w, teraz przejdźmy do tego głównego tematu, czyli jeden kropka trzydzieści dwa. E, no to tak. Ja w sumie myślałem, że ta aktualizacja pojawi się jako mm, ostatnia aktualizacja w tym roku, że to będzie aktualizacja grudniowa i będzie to... Kurwa. I będzie to jedna z największych aktualizacji, jaka się pojawiła. Ponieważ nie wiedziałem, że opcja kupowania naczep, wiecie, opcja posiadania własnych naczep pojawi się tak szybko. Myślałem, że to właśnie pojawi się tak pod koniec roku i praktycznie większość rzeczy, że się pojawi pod koniec roku, a tu się okazuje, że jednak może się okazać, że dostaniemy ten update, nie wiem, pod koniec sierpnia, września. Oczywiście nie są to oficjalne informacje, tylko zobaczyłem to akurat na stronie Euro Truck Simulator dwa kropka właściwie info kropka p l, no można powiedzieć P L, czyli polska strona z informacjami o E T S-ie. Jest to strona akurat prowadzona przez polskich, pracow-, polskich pracowników S C S Software, więc wiecie, nie jest to jakieś bieda źródło, ale oczywiście nie są to też informacje oficjalne, ponieważ jest tam akurat dopisek, że Open Beta może prawdopodobnie pojawić się w sierpniu, pod koniec sierpnia, czy jakoś tak. Aczkolwiek nie spodziewałem się, że w ogóle jeden kropka trzydzieści dwa się tak szybko pojawi. Ja myślałem, że to wyjdzie, no tak jak mówiłem, pod koniec grudnia. No tu się okazuje, że opcja, ta opcja może pojawić się dosyć szybko, więc to jest ciekawe. W ogóle skoro mowa o polskich pracownikach, no to trzeba tu wspomnieć o tym, że dzięki nim... E, bo teraz nie widzę tego. Poczekajcie sobie, zrobię tak, F jeden. Hmm, nie wiem, czy zobaczę. Poczekajcie, jakoś to spróbuję. Kurde, to nie ta strona, aj. Ja nie chcę mi się teraz wychodzić. W każdym razie tak. Mowa tu o Eryku, którego pewnie każdy zna, Eryk Dwornicki. I drugi, tylko zapomniałem imienia. Ja mam problem z imionami, nazwiskami i tak dalej, więc nie żeby coś. W każdym razie chyba chodziło tu o Piotra albo Pawła, już nie pamiętam. Eee, no dzięki nim praktycznie ta opcja się pojawiła i tutaj też trzeba powiedzieć, że oni są głównie odpowiedzialni za ten projekt, więc no brawa dla nich.
Reszta się opierdala. Bre. Reszta się opierdala na streamach S C S Software wraz z głównym szefem. No. No gdzie jest D L C Kron? No hello, taki Schwarzmüller to się pojawia o tak, a z Krona to robicie taki ho ho ho, a tutaj nic nie ma. Nie no, żartuję. Pewnie też się pojawi coś koło jeden kropka trzydzieści dwa, tak obstawiam, kiedy pojawia się opcja kupywania własnych naczep, bo wiadomo, to tam Kron to jakoś, jakoś tak bardziej nawiązał tą współpracę z S C S Software, bo widziałem, że na tych wyścigach mają własne stanowisko i tam pokazują właśnie naczepy własne Krona w E T S-ie, w różnych konfiguracjach. Pewnie jest tam ta opcja kupywania własnych naczep, tam konfigurowanie i tak dalej, więc no. W każdym razie brawa dla polskich pracowników, bo oni mówi, no oni głównie starali się o ten projekt, teraz go robią i tak dalej, są odpowiedzialni. Co ja będę hamował? Ja nie hamuję, ja jadę. Eee, no i co tu dużo mówić, no. Nice. O, tu ostrożnie, kurde. Nic nie jedzie, a ci by stanęli, no super. A teraz wszyscy jadą nagle, jeszcze policja, jakiś żółtek jedzie. Hmm. Może tak, co o tej konfiguracji, o tych własnych naczepach? E, a to na pewno, że będzie można je konfigurować, będzie można posiadać różne typy, wiadomo, jakieś chłodnie, firanki, platformy, e, różnego rodzaju, czy cysternę, czy jakieś różne, e, podwójne, bipodwójne, czy jakoś tak, w A T S-ie podwójne, potrójne, e, mające od dwudziestu, nie pamiętam, ośmiu stóp do nawet pięćdziesięciu trzech, czy coś takiego. E, w Te dłuższe znajdziemy na pewno na Skandynawii, jeśli chodzi o Europę. Tak, i trzeba, trzeba czekać po prostu. Patrz, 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 gnoja. Kurwa. P- czego? Ja koli... Nie, dobra, to... Widzicie? I takie rzeczy się odpierdalają na, na takim, no, modyfikacjach, no. Poszedłbym na fikcyjną Wielkopolskę, to czegoś takiego by nie było. Chyba że sam bym to spowodował. W każdym razie trudno się nagrywa i gada. Eee, Na czym skończyłem? Ten w ogóle tutaj stanął. Nice. Jedzie on w ogóle? Chyba jedzie. Będzie można oczywiście konfigurować. Kupować różnego rodzaju. Eee, co tam dalej? Nasi kierowcy A I będą mogli mieć też takie własne, prawda? Jak naszym kierowcom trzeba kupić, no musimy kupić ciężarówkę, tak też możemy im kupić po prostu te naczepy i też będą sobie z nimi jeździli. Hmm. Oczywiście też muszę dodać, że e, naczepy, w które, w których będziemy przewozić, wiadomo, jakieś mm, rzeczy niebezpieczne, A D R czy coś, będą oczywiście oznakowane. Ta informacja akurat nie pojawiła się w moim filmie z informacji od S C S Software, ponieważ Google Tłumacz, jak to zwykle, no, zawsze musi coś spierdolić. Nie dość, że tłumaczył mi naczepy na przyczepy, raz wystąpiło tylko słowo naczepy, tak jeszcze usunęło mi praktycznie to zdanie o tych A D R-ach. Nie wiem dlaczego. Chyba że wtedy S C S zapomniał napisać, chociaż wątpię. A co, żu-, ta żółtkę będziemy wpuszczać? Nie mam, przyjeżdżam, dawaj, pa, wiebie się. Nie wiem, czy mnie dotknął, czy nie. W każdym razie nie chciało mi się wpuszczać tego żółtka. Tutaj jedziemy, a co? Scania mocniejsze od jakiegoś... Co to jest? Iveco. No to niezłe Iveco. Eee, na czym to jest skończyłem z tymi naczepami? No w każdym razie więcej znajdziecie w odcinku, o którym była w tym mowa, no, czyli poprzedni odcinek z informacjami od S C S Software. No i co nam pozostaje czekać? Oczywiście z tego, co mi się wydaje, będzie jeszcze więcej informacji na temat tej nowości. Aczkolwiek jeśli chodzi jeszcze o jeden kropka trzydzieści dwa, no to co jeszcze znajdziemy? Na pewno znajdziemy w tej aktualizacji to, że Niemcy zostaną przebudowane. Na pewno ta jedna część, chyba jedna czwarta, wydaje mi się, mapy Niemiec zostanie przebudowana. Głównie jest to któraś tam część północy. Yy, I co jeszcze? No to, no to wiemy w sumie. Nie wiem, czy możemy doczekać się w tym update'cie Mana T G X Euro sześć. Wiem na pewno, bo S C S pokazywał na Twitterze, że no, prace nad nim są kończone. Z tego co widziałem, samo, sam ten post jeszcze tam pisał, e, no ktoś tam z profilu Mana, Man pisał też e, do tego tweeta, Więc wydaje mi się, że man Euro sześć może pojawić, pojawić się dosyć szybko i fajnie by było w sumie na ten update, bo naprawdę zdjęcie, które się pojawiło, było takie dosyć fajne, ponieważ yy, wiadomo, głównie co widzieliśmy, no to, to tego Mana Euro sześć, a w tle było widać przebudowany Frankfurt, więc fajnie to się komponowało. No ile szkopów nie lubię. E, tak, jednak wyszło to dosyć fajnie. Niestety polskich ciężarówek nie mamy. Tu chyba muszę zjechać, czy jechać prosto? Chyba... Nie, nie zjechać. Nie, zje... Nie wiem. Miałem zjechać? Miałem zjechać, noż ja pierdolę. Ej, w sumie mam takiego małego G P S-a, no to trudno co zobaczyć. Oczywiście... O ja pierdolę. Mam przejechać tyle, bo tak. Mhm. No to nieźle. No to wiecie, to... To ja zazwyczaj robię tak, tak, tak. Czekajcie, gdzie mieliśmy to wjechać? Tędy. W ogóle w tle słyszę, że coś se jedzie, nawet zmienia zbiegi. Nieźle. A wszystko jest pauzowane. Weźmy się, zrespmy tu. Eee, tu na F dziewięć chyba. Tak, tak, dobra jest. Dobra, włączyło się. Ty, w ogóle policja się tu pojawiła. Już myślałem, że mnie zgarnęli, a to nie ja. To jakiegoś innego delikwenta. Mi to tylko mandaty wypisują automatycznie. Ciekawe, pewnie na rejestracji oczywiście mają już zakodowane tam konto bankowe, to od razu sobie jeszcze pobierają. To jest ciekawe. Bardzo. E, no to tak, Mantek X, e, przebudowane Niemcy, co nam zostaje? Na pewno w tej aktualizacji pojawi się jeszcze co? Scania nowej generacji, Scania S i R nowej generacji w ruchu A I. Pamiętam, że były też, znaczy są prace nad e, transportem tych Scani. Wiecie, tak jak możemy, jeśli ktoś ma oczywiście D L C Skandynawia, można przewozić właśnie te ciężarówki Scanii i Volvo. E, natomiast wiem, że jeszcze jest prac, że pracują, S C S pracuje nad tym, żeby były ładunki właśnie tych nowych Scanii. Aczkolwiek pewnie tu wchodzi też gra. No wiadomo, licencja. Dobra, co nam jeszcze zostaje? Nie wiem, tyle? Chyba tak, co tu więcej mówić. W każdym razie widzę, że odcinek można w sumie skończyć. Ile żeśmy przyjechali tej Polski? Tak, oczywiście wchodzenie w tą mapę i tak dalej. Żeby nie było, gra jest na S S D ku. Mhm, nic nie ma w pobliżu, więc ja sobie pewno będę jechał, nie wiem, nie mam już nic do gadania, no bo o jeden kropka trzydzieści dwa tyle.
No w sumie jak usłyszałem, że to może pojawić się już teraz ta aktualizacja, znaczy nie teraz, tylko jakoś za niedługo, bo w sumie taki za miesiąc pewnie ta open beta by była, no to dosyć szybko, bo tak jak mówiłem, ja się spodziewałem, że w tym roku właśnie to jeden kropka trzydzieści dwa spotkamy tylko w grudniu, ale zarazem będzie to jedna z większych aktualizacji, no bo wtedy w sumie łączyłem wątki z cyklu, no to tak, będą własne naczepy, tutaj przebudowa, co tam dalej, Taskania, coś tam miało być, ale już zapomniałem, miałem gdzieś to wypisane. W ogóle miałem robić film o jeden kropka trzydzieści dwa. No kurde, no to tak mnie trochę to zdziwiło, że to teraz wyjdzie. No, w każdym razie pewnie pod koniec roku spodziewamy się aktualizacji jeden kropka trzydzieści trzy, która nas przygotuje do, do D L C Beyond the Baltic Sea. Oczywiście w A T S-ie nas przygotuje do D L C Oregon, aczkolwiek wydaje mi się, że nie zdziwię się, jeśli by była powtórka z tamtego roku, w sensie, że tutaj powiedzmy do A T S-a trafi, nie wiem, jeden kropka trzydzieści cztery, nie, co ja pierdolę, jeden kropka trzydzieści trzy, a do, a chociaż nie. W każdym razie, jeśli ktoś pamięta, w tamtym roku D L C do A T S-a trafiło szybciej o jakiś miesiąc w porównaniu do Italii. Nowy Meksyk pojawił się miesiąc wcześniej, jakiś nie... Ta, już, już, kurwa, już, tak, pewnie, oczywiście. Pierdolone psy. Pojawił się jakiś miesiąc wcześniej i pamiętam, że wtedy trafiła... Znaczy trafiła, pojawiła się aktualizacja dla A T S-a jeden kropka dwadzieścia dziewięć, a dla S S, E T S-a pojawiła się aktualizacja jeden kropka trzydzieści. A potem jakoś w styczniu A T S nadgonił czy coś. Jakoś tak wyszło. Nie wiem, jak będzie w tym roku. Czy wyjdzie to wszystko w grudniu, czy też, że w A T S-ie wcześniej, czy coś. No, wydaje mi się, że Oregon może być szybciej zrobiony, bo jeśli chodzi o Baltic, D L C Baltic, to praktycznie ostatnio nie mamy żadnych informacji, a w ogóle też nie było żadnych gameplay, jak było w, z Oregonu, czy z przebudowanych Niemiec. E, natomiast, no, tak jak powiedziałem, Oregon już miał takie gameplaye, więc Oregonu można spodziewać się znacznie szybciej. No i w sumie to tyle, co mogę powiedzieć. Na koniec oczywiście mogę powiedzieć tyle, że obczajcie sobie wersję, znaczy fu, wersję. Obczajcie sobie mapę Fikcyjna Wielkopolska. Jak coś, oczywiście są filmy na kanale lub też poprzedni odcinek z E T S-a, gdzie też jeździłem po tej mapie. Tu w sumie możemy zjechać, żeby nie było. Na Orlen. Taki biedny, ale jednak. Zahaczy tam.
Nie zahaczyłem chyba o... Wait a fucking moment. Ty. A co to tu robi? To jest pra... Ty, to jest... To auto się zrespiło za mną, czy wjechało? Nie, nie wjechało. Ty, to auto się zrespiło za mną. No to ciekawe. W ogóle przy okazji to już sobie tu zaparkuję. Ciekawe rzeczy, auto się respi za mną. No to super, no super. Patrzcie, no co za... Nieważne. Ja w każdym razie zapomniałem co już. Aha, Fikcyjna Wielkopolska. Polecam obczaić mapę. Nalegam. To jest wymagane. No. I w sumie to tyle. A więc co, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Google plus, do wszystkich linków w opisie. Eee, no i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.